Dzień dobry, witam na kanale KrólKartonu, na kanale, na którym luźno rozmawiamy o opakowaniach kartonowych. Generalnie dużo dostaję pytań, jak, jakie maszyny są potrzebne do produkcji opakowań kartonowych, czy oprócz tej jednej wycinającej, robiącej te opakowania kartonowe, jest potrzebna jakaś inna maszyna. I, i w sumie tak, jeżeli robicie opakowania klapowe, to jak najbardziej musicie mieć jakąś drugą maszynę. I tutaj są opcje albo sklejarka, albo zszywarka. I dzisiaj chciałbym wam przedstawić taką najprostszą sklejarkę, którą mam, akurat wiozę do klienta, więc macie szansę zobaczyć sobie, jak, jak to wygląda. Taka sklejarka to jest takie coś jak tutaj to. Czyli mamy stół, mamy pojemnik na y, klej, y, rolkę nakładającą klej. I tutaj pod tym wałek, wałki właściwie, nie widać tego, bo jest zasłonięte w obudowie. I zasada jest taka, że bierzemy sobie tutaj nasz kartonik, yy, który chcemy skleić. Języczkiem przejeżdżamy yy, tutaj w tych rolkach. Składam nasz karton, przepuszczamy przez rolki gniatające. Tu, tutaj jeszcze dochodzi do tego, no akurat to jest na, na ziemi akurat, bo e, te, te blachy, te blachy się tutaj kładzie, że jak karton wyjdzie z rolek, on jeszcze jest w tych blachach, więc żeby po prostu klej mógł sobie yy, zaschnąć, zastygnąć, zasnąć, zwał jak zwał. I najprostsza to jest sklejaczka, jaka może być. Około pięćset sztuk jesteśmy w stanie zrobić na godzinę, więc yy, naprawdę bardzo fajna, szczególnie jeżeli rozpoczynacie jakąś swoją działalność opakowań kartonowych, to yy, no, najłatwiej, najtaniej dokończyć opakowanie właśnie taką sklejarką. Natomiast zszywarką również można to dokończyć. Z szywarkami również jest około czterysta pięćdziesiąt do pięciuset sztuk na godzinę zszywanie. Różnica między sklejarką a zszywarką jest według mnie oczywiście taka, że jednak zszywki mają takie pewniejsze trzymanie. No wiadomo, klej, jeżeli na przykład jest zimno, tak, tak jak dzisiaj jest tam minus pięć stopni u nas, to jeżeli nie macie jakiegoś tam odpowiedniego kleju albo nie wiem, ten klej rozcieńczyliście za bardzo z wodą, no to może wam później nie trzymać po prostu ten klej. Tak samo klej ma swoją jakąś tam termin przydatności, więc też po, może mogą się te opakowania rozklejać, ale jeżeli no, pilnujecie to wszystko, ten klej wasz, no to tam się nic nie powinno, nie powinno dziać. Potem jak skończymy z naszym sklejaniem pod koniec dnia, wyciągamy sobie tutaj ten, no, kuwetę, pojemniczek z klejem, wylewamy, czyścimy wodą, no i oczywiście nic się nie, nie marnuje, tylko tak mówię, jak czyścimy to potem wodą, trzeba zwracać uwagę na to, żeby ten klej się za bardzo nam nie rozcieńczył z tą wodą, bo będą nam te opakowania się nam ro- rozklejać. Tu jest zasilane silnikiem Trzyfazowym, czyli jest mocny silnik, żeby po prostu był, był ten ciąg tych, tych, tych rolek. No i także to są, to jest tyle. Tyle Wam potrzebne jest do dokończenia opakowania klapowego. To również oprócz klapowych można kleić opakowania typu wykrojnikowego, czyli jakieś tam fasonowe, które mają też taką zakładkę do klejenia. Także tak, taka ciekawostka jeszcze, jeszcze tak na, <laughs> na, na zakończenie filmu. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam ten film się jakoś przydał. Oczywiście zachęcam również do subskrybowania kanału, żeby Was żaden odcinek nie ominął. Również naciśnijcie tam dzwoneczek i do następnego odcinku. Na razie.